Willkommen, mein Name ist Unboxall. Z tej strony Unboxall, witajcie, no i zrobimy sobie małą powtórkę z niemieckiego, bo wiem, że zaczęliście już rok szkolny. No i mam nadzieję, że dobrze się Wam zaczął, no bo wszyscy znamy okoliczności, może być no, nieco ciężej. Na szczęście niemiecki Unboxall przychodzi z pomocą i przygotował dla Was parę pierdół, gratów i różnych tego typu rzeczy, które pomogą Wam jakkolwiek lepiej przeżyć rok szkolny. Czyli bardzo różne formy kalkulatorów, zeszyty z zabezpieczeniami. Do tego mam jeszcze parę nietypowych długopisów, gumkę czy linijkę. No i to by w sumie były wszystkie bebechy, które przygotowaliśmy na dzisiaj. Wiem, że wyglądają dość niepozornie, ale spokojnie w trakcie odcinka wiele rzeczy ciekawych. Plusz, żyjesz? Na szczęście Plusz już wstał i chyba będzie się trzymał. Nasz gość specjalny już wrócił i zebrał wszystkie gadżety, tak więc pomoże mi on również w dzisiejszym odcinku, bo ma naprawdę wiele do zaoferowania. A co i jak dużo, zobaczcie już za chwilę na odcinku. A na początek coś prostego, co chyba każdemu się przydaje w szkole. Właściwie to nie wiem, czy da się jeszcze pójść do szkoły, nie mając tego przedmiotu. Oczywiście mówię o... Właśnie tak, mówię o długopisie. Akurat mam parę rodzajów, zarówno takie do nauki, do zabawy, no i do pisania oczywiście. Mi udało się kupić za Allegro długopis, który mogłem sobie sam wygrawerować i mam na nim napis Unboxall. No i co dość oczywiste, no po prostu piszę. Jest całkiem wygodny, kulkowy, czarny, ładny, ale tak sam w sobie to jest raczej marny gadżet. Chyba każdemu zdarzyło się zapomnieć do szkoły pendrive'a, a potem nauczycielka robiła to dramę. Na szczęście, nosząc ten długopis, raczej nie powinniście mieć tego problemu. W tym długopisie pendrive'a, o, jeśli uda mi się otworzyć, macie przy sobie zawsze. Skryte szesnaście gigabajtów pamięci w całkiem ładnym, bezpiecznym opakowaniu. Cena nie jest duża, bo każdy może sobie na to pozwolić. Myślę, że koszt takiego długopisu, który ma już U S B, no bez graweru nawet, to jakieś dziesięć piętnaście złotych. Prosty, ale niezwykle przydatny gadżet dla mnie na dziewiątkę. A no jeszcze byłem we Flying Tiger, ten dziwny sklep z taką literką. W każdym razie kupiłem sporo gadżetów z tego sklepu. Nie wiem jak wy, ja często kłóciłem się ze znajomymi z ławki, a żeby nie robić tego w sposób brutalny i nieodpowiedni, te długopisy mogą sporo pomóc. Małpkami możemy sobie robić oprócz pisania nic innego, jak po prostu dowoli się nawalać. I to raczej bez szkód fizycznych. Mamy dwa przyciski, prawy i lewy, lewa i prawa ręka, no i to w zasadzie tyle. Jak mam być z wami szczery, to gadżet jest stosunkowo tani, nie wiem, chyba z piętnaście złotych. W każdym razie naprawdę daje sporo fanu i raczej do szkoły chętnie bym to przyniósł, gdybym jeszcze chodził do szkoły. Tak więc jeśli chodzi o pisanie, to było chyba na tyle, a może jednak nie, no bo do pisania jeszcze czegoś potrzebujemy. Tak wiem, ręki, ale nie tylko, bo przyda się jeszcze chociażby jakiś zeszyt. A tych również są różne rodzaje i nie mówię tutaj tylko o zeszytach youtuberów, bo na przykład znajdziemy takie funkcjonalne jak z kalkulatorem, czy chociażby specjalnie zabezpieczone z zamkiem szyfrowym. Możecie uznać, że to zbędne, ale nie wiem jak wam, mi by coś takiego bardzo się przydało. Nieraz spotykałem sytuację, gdy zostawiałem zeszyt samotności, szedłem do tablicy, a następnie na pierwszej stronie napotykałem różnego rodzaju hieroglify oraz rysunki. A po wpisaniu prawidłowego kodu, który możemy sobie dowolnie ustawić, na przykład sześć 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 czy dziewięć dziewięć siedem, możemy nasz zeszyt otworzyć.
A w środku mamy dosłownie wszystko. Miejsce na zaczepienie dowolnych notatek, kalendarz, czy chociażby nawet na dokumenty. Możecie tu schować dosłownie wszystko, nawet plusza wszystko mającego wraz ze starterem. Powiem Wam szczerze, że gdybym chodził jeszcze do szkoły, to akurat ten starter brałbym w ciemno, chociaż no jak sami wiecie, u mnie ze szkołą, no to było jednak różnie. Myślę, że co jak co, ale dwadzieścia gigabajtów internetu co miesiąc, w tym dziesięć gigabajtów transferu na wszystko i kolejne dziesięć gigabajtów na YouTube i TikTok przyda Wam się do nauki i nie tylko. Zresztą jakby tego było mało, w pakiecie z nowym starterem macie darmowy transfer na Facebooka, Messengera, Instagrama i WhatsAppa. A wszystko to już po doładowaniu za dwadzieścia pięć ziko. O S M S-y, M M S-y i rozmowy nie musicie nawet pytać, bo Plush ogarnia wam to wszystko za darmo po doładowaniu za dwadzieścia pięć złotych raz na trzydzieści dni. Więc no, wszystko w jednym, lepiej chyba nie znajdziecie, a taki starter dostanie się najszybciej, bo wystarczy Wam tylko wycieczka do pobliskiego sklepu. Wraz z Pluszem mamy nadzieję, że ten rok będzie dla Was udany. Więcej informacji o ofercie jest w opisie. A przechodząc do gadżetów, no ten zeszyt wygląda naprawdę dobrze, w sensie serio ładny, ale jednak bezpieczeństwo to podstawa. Musimy sobie sprawdzić jego wytrzymałość. Najpierw możemy sprawdzić, czy uda się go otworzyć chociażby, nie wiem, śrubokrętem, podobny do długopisu. Długopis raczej na naszym zeszycie nie robi wrażenia, jest naprawdę całkiem wytrzymały, więc raczej nikt z klasy ołówkiem czy innym długopisem Wam go nie otworzy, to już na plus. Zresztą nawet jakbyście byli na zajęciach z techniki. No i mimo uderzeń nasz zeszyt chyba ani drgnie. Nawet zajęcia z techniki nic mu nie zrobią, a wasze dane będą bezpieczne. Chociaż co gorsze, chyba nam się zepsuł zamek i po prostu już raczej go nie otworzę. Tutaj dało się to przesuwać w prawo i w lewo, teraz już chyba nie działa. Młotkiem też tego nie naprawię. Chciałem dać mu dziesięć za praktyczność, no niestety zostaje pięć, bo nie jest zbyt wytrzymały. Ale może lepiej poradzi sobie zeszyt z kalkulatorem. To kolejny gadżet z serii tych gadżetów, które pomogą Wam niczego nie zapomnieć do szkoły, bo jednocześnie zadba o to, że zawsze do szkoły zabierzecie długopis, bo jest on tutaj z boku przymocowany na specjalną gumkę. Dodatkowo zawsze z przodu na okładce macie ogromny kalkulator, który co zabawne nawet działa, ma ekran ciekłokrystaliczny i tu chyba panel słoneczny, tak, to by się zgadzało. Możemy go włączyć. Nie jest on najwygodniejszy, no nie jest to jak panel dotykowy, ale jeśli mocniej wciśniemy przyciski, to... Ej, sprzedali mi niedziałający kalkulator, lol. Może spróbujemy długopisem, który jest dołączony do zestawu, może to dlatego? Nie no, nie idzie. Mogę go tylko włączyć i wyłączyć, ale super. No dobrze, że chociaż długopis działa. Tyle dobrze, no ale za zeszyt i długopis nie dawałbym trzydziestu złotych, więc gadżet moim zdaniem na dwa na dziesięć i mam nadzieję, że to tylko ja dostałem niedziałający, nieprawidłowy model. Nie polecam tego Allegrowicza. No i czas na chyba drugi najciekawszy gadżet tego odcinka, czyli piórnik, który ma dosłownie wszystko, milion szufladek i milion różnych innych skrytek, według przynajmniej opakowania. Nazywa się to Pop-Up Pen House? Hus? Czyli jest to po prostu bajerancki, przyznam szczerze, całkiem ładny piórnik, nawet nie był jakiś specjalnie drogi, chyba kosztował dwie albo trzy dychy.
A posiada ona cztery różne przyciski, no niestety nie służą do grania, jak mogłoby mylić opakowanie, ale może nam pomóc również w przygotowaniu się do szkoły, jakbyśmy przypadkiem zapomnieli chociażby temperówki. Możemy sobie ją bez problemu wysunąć. Drugi przycisk z kolei, mamy tu aż cztery przyciski, to był tylko pierwszy. Drugi odpowiada za szufladę boczną. Może jak dobrze pójdzie, możecie nawet trafić nią kolegę z ławki. Akurat ta szufladka jest serio praktyczna, bo można tu schować jakieś mniejsze ołówki. Mamy jeszcze trzeci guzik, to jest chyba szkło powiększające, tak bym strzelał. Akurat tutaj nie wiem, po co to jest, chyba do palenia mrówek. Nie, nie róbcie tego, mróweczek się nie pali. Nic nie widzę. Widzisz coś? Ej! No i jeszcze czwarty guzik, czyli mini szafeczka. Na co? Nie wiem, na jakieś obierki, skrobierki, nie wiem, może na słonecznik. Trzymajcie tu co chcecie, na pewno w szkole, na ławce znajdziecie coś, co możecie tu wrzucić. W sensie, serio, ja chciałbym taki piórnik, jakbym jeszcze chodził do szkoły, przynajmniej do gimnazjum, bo jest ładniutki, fajniutki, elegancki. A no i macie grę w labirynt, w sensie na nudnych lekcjach typu W O S, spokojnie możecie sobie tutaj grać, odbijać piłeczkę, jednocześnie dojść do mety i to jest sporo fun generalnie, ten piórnik jest serio fajowy, a w środku macie jeszcze miejsce na długopisiki, więc dla mnie jest to gadżet przynajmniej na ósemkę, za ładny stylowy design, dużo miejsca na kanapki, no i oczywiście ilość schowków i różnych bajerów, którymi możecie poszpanować przed kolegami. No i na koniec jeszcze tylko reszta przyborów. Nasz kalkulator nie działa, dlatego przyniosłem jeszcze jakiś inny nowy. Mam tutaj jeszcze linijkę, bo jej jeszcze dzisiaj nie było. No i gumkę do zmazywania, nieco większego kalibru. Zaczniemy sobie od linijki, ją również dostałem z tego sklepu Tiger. Jest to po prostu ładna, długa, pięćdziesięciocentymetrowa linijka, która składa się do tak małych rozmiarów i bez problemu zmieścicie ją wszędzie, w piórniku, plecaku, czy w ręku, czy chociażby w kieszeni, a możecie ją rozłożyć do naprawdę imponującej długości. Dłuższej linijki, która tak się złoży, raczej nie znajdziecie. Będzie dobra do wyznaczenia chociażby jakiegoś kwadratu czy czegokolwiek innego, a jednocześnie powinna być dość wytrzymała, miejmy taką nadzieję, żeby wytrzymać ewentualne zaczepki międzyławkowe. Jakby tak komuś tak... A co lepsze, jest naprawdę wytrzymała i naprawdę daje radę. Myślę, że z taką linijką raczej żaden znajomy z ławki Wam nie podskoczy. Myślę, że spokojnie na siedem. Równie prosta i kreatywna jest temperówka w kształcie gumki, a tak właśnie gumka w kształcie temperówki, gigantyczna. To kawał naprawdę ogromnej gumki do zmazywania, która raczej przez cały semestr, ani przez całe wasze szkolne życie nie powinna wam się skończyć, bo jest po prostu przeogromna. Aż bez problemu jestem w stanie nią malować po stole. To nie jest dobry znak, bo może malować wam po zeszycie. Ale najważniejsze pytanie to to, czy w ogóle zmazuje. A z tym akurat radzi sobie naprawdę całkiem nieźle. No oprócz designu może wam posłużyć chociażby jako mini stojak na wasz nowy elegancki długopis, o którym wspominałem wcześniej.
No, jest trochę większa, ale na pewno każdy długopis się zmieści. Mi tam dała sporo fanu, więc dam jej sześć. Może służyć też jako kauczuk ze względu na swoją ogromną wielkość. Nawet się odbija. No i jeszcze na koniec ciekawy, kreatywny kalkulator w kształcie pada. No może ten chociaż będzie działający. Ten gadżet chyba już wcześniej gdzieś latał po YouTubie. Widziałem go u youtubera Shirok, Shiroksa, Sitro, Sitroksa, Struksa, coś takiego. W każdym razie pozdrawiam. I ten nasz kalkulator, to zwykły kalkulator, w sumie ma wszystkie podstawowe przyciski, które pomogą nam w liczeniu, a jednocześnie ma bardzo ładny, kultowy, elegancki kształt. Musimy odbezpieczyć bateryjki. No i teraz możemy przejść sobie do grania. No nie będzie to najciekawsza gra na świecie, możemy pograć sobie w mnożenie. Mamy triggery on i off. No i oczywiście nasze koło z plusami, razami i minusami. dwa, o, zróbmy jakieś combo dwa razy dwa, równa się combo dwa, combo dwa. Podzielmy przez o pięć na przykład, o sztos, ale liczy nawet z tymi, z krop, z kro, za kropką, to to inteligentny jest. Patrzcie, widzieliście? Ile szóstek? Taki fajny kalkulator możecie mieć i uważam, że będzie o wiele ciekawszy od standardowego, czy chociażby może nie działającego kalkulatora w zeszycie. Znaczy, tak jak mówię, może kupicie działający, może ja miałem pecha po prostu. W każdym razie, sztos gadżet, w sensie to jest tak proste, a tak umila życie. W sensie nawet robienie matmy z czymś takim byłoby całkiem przyjemne i przynajmniej dwa razy przyjemniejsze, czyli zero razy dwa to... Nieważne. W każdym razie polecam, dla mnie jest to gadżet przynajmniej na ósemkę. A podsumowując I M O, jest naprawdę sporo fajnych gadżetów, które warto się wyposażyć, no między innymi długopisy dla fanu, w sumie wszystkie długopisy były akurat dobre. Zeszyty nie za bardzo, może kupcie sobie coś innego od jakiegoś youtubera. Piórnik dał mi sporo fanu, kalkulator na pewno również. No a dla osób, które chcą się przygotować na ten rok naprawdę dobrze, przypomnę tylko o starterach Plusha, które zapewnią Wam dobry start i nie zawiodą Waszych internetowych wymagań. W pakiecie cały wszystki internet, od Plusha wszystko mającego, YouTube, Facebooki, Instagramy, głodnych szczegółów zapraszam do opisu. Tymczasem dziękuję za odcinek i widzimy się w kolejnych odcinkach. Akurat tu bez szału dwa kolory, akurat tu bez szału dwa długopisy, akurat tu bez szału dwa długopisy piszę na niebiesko, więc ktoś nam może je zauważyć.